Mam Wiesiek, no, z tymi zasadami to jest tak, że ja tak naprawdę <laughs> wczoraj to do mnie doszło, że dziękuję Bogu, że przez te zasady nie wylądowałem do końca życia w więzieniu, albo że mnie ktoś tam nie powiesił, albo że ja po prostu nie zginąłem gdzieś, bo mi się kiedyś wydawało, że najważniejsze są zasady, nie? Że by tam ktoś tam mnie jakoś nazwał, nie? Tam mi ubliżył, no to trzeba było po prostu reagować, nie? Dzisiaj jest po prostu taka sytuacja, że nieraz słyszę, nie? Nieraz nawet wiem, że ktoś coś o mnie mówi i po prostu bardzo źle i nie reaguję, nie? Bo już nie mam tych zasad bandyckich, to co miałem, podwórkowych jakichś, nie? Że musiałem reagować. Nie? I okazuje się, że no, przychodzę do jakiejś wspólnoty i znowu mam trzymać jakieś zasady, nie? Że tutaj, tak jak w tej refleksji możemy mówić, że zasady ważniejsze przed ambicjami i przed osobowościami. Nie? I ja już tutaj się zgadzam, ale okazuje się, że jest to wszystko płynne, że są to sugestie, nie? I tak naprawdę ja przez wiele lat z niektórymi zasadami nawet w tej wspólnocie się nie zgadzałem. Z niektórymi jakoś się pogodziłem, z niektórymi jeszcze walczę, a niektóre stosuję. Nie? Na przykład dzisiaj miałem taki przykład, na przykład udzielenie komuś rady, no nie? Tak poinstruowanie go tak. Nie wchodź w to, bo się utopisz. Nie? Okazuje się, że no, to po prostu tak działa jak ocena i po prostu krytyka i Ja widziałem takie osoby, które wychodziły ze spotkania i po prostu szły pić, albo się obrażały na tę wspólnotę, albo ja po prostu nieraz wychodziłem wściekły, bo ktoś mi tam sprostował albo spolemizował tak, że najchętniej to wstał i rąbnął, ale tutaj okazuje się, że też te zasady mówią, żeby nie robić tego. Nie? Chociaż też jest to tylko sugestia i jednego gwiznąłem kiedyś na Ratuszowej, nie? Przed kółeczkiem po prostu padł w te kółeczko. Nie? I do mnie mówią, chłopaki mówią, Myślę, co ty zrobiłeś, przecież to chory chłopak. No, wie, a ja jestem mądry? Mówię, czy ja jestem mądry? Czy ja jestem zdrowy? Ja przed tym, jak przyszedłem do AA, najpierw się leczyłem w poradni zdrowia psychicznego, bo ja nie wiedziałem, co mi jest. Nie? I tu później się okazało, że jestem alkoholikiem, ale ja widzę, inni alkoholicy nie piją po 30 lat, są szczęśliwi, a ja po 15 zapiłem. Czyli może jednak jestem chory psychicznie, nie? Bo mi mówią, jak można zapić, kiedy wszystko miałeś, byłeś taki szczęśliwy. Jak to można zapić, nie? Można. Ja wiem, wczoraj byłem w Legionowie, jeden kolega po 6 latach popłynął, nie? Następny. Nie? Można, wszystko można. Jakie tutaj zasady, nie? Ja zobaczyłem, że ja muszę takie zasady stosować, jakie mnie pasują. Nie grupie nawet, nie? Nie, już nie mówię wspólnocie, nie? Ale jakie mnie pasują. Jak ja się z tym czuję, nie? Czy to jest moje? Czy ja się pod tym podpisuję, nie? Że jest na przykład taka zasada, no, że jak ktoś chce pić, no to powinieneś mu pomóc, nie? A tu nieraz lepiej powiedzieć, idź się napij, tam jest sklep, nie? Idź się napij, nie? I ja tak, słuchajcie, powiedziałem kiedyś jednemu chłopakowi z Legii Warszawa, ostry z Żylety. I słuchajcie, on 27 lat nie pije teraz. On mówi, za to, że mi Wiesiek kiedyś na komedii powiedział, to nie jest dla ciebie, idź pić dalej, nie? 27 lat nie pije. Nie? Jemu to pomogło, nie? Ale drugi później się napije, nie? Albo w ogóle już tutaj nie przyjdzie. Nie? I ja zobaczyłem, że jest wiele takich rzeczy, które Których ja to muszę sam przegryźć, nie to, żeby mnie to ktoś narzuci, że mnie tam może 80 lat temu to spisali i to po prostu tak ma być. Nie, na szczęście tutaj nic nie muszę. I mogę do wszystkiego dojrzeć. A że to moje dojrzewanie jest bardzo trudne, także cieszę się, że jakoś tam dojrzewam. Kiedyś myślałem, że jestem mądry i słuchajcie, i po 30 paru latach do mnie doszło, że tam jest napisane, że tu nie ma żadnego autorytetu, nie? Ani Bill, ani Bob, ani Wiktor, ani Felek, nie? Nikt tu nie jest autorytetem. Tylko Bóg. Że te kroki to są sugestie. Że każdy może je rozumieć tak, jak je rozumie, nie? Tam jest wyraźnie napisane w trzecim kroku, nie? Uwierzyliśmy w drugim, uwierzyliśmy, że siła większa od nas, a w trzecim powierzyliśmy nasze życie opiece Boga. Ale połowa Kanady uważa, że nie ma Boga. To jest siła wyższa, nie? I są grupy AAWA, agnostycy ateiści w anonimowych alkoholikach. Nie? I walczą z nami, no nie? Ja sam mam trzech podopiecznych, co nie wierzą w Boga. Co? Mają prawo. Mają prawo do tego. Samo tutaj z tym opłatkiem. Mówię, kurczę, wczoraj wchodzę na tę pendolino, mówię, no nie będzie opłatka ani nic. Mówię, jak to będzie, nie? No, słuchajcie, to i było. Było, meeting minął półtorej godziny, bez opłatka, bez niczego. Przeminęło. Okazało się, że są ważniejsze sprawy, nie? Jeden zapił, drugi zapił. No. Tutaj znowu ucieszyłem się, że będzie opłatek, ale myślałem, że będzie tak jak ja to wprowadziłem 20 parę lat temu w tej wspólnocie, że talerzyk będzie krążył i wszyscy sobie życzą. Też nie. I też dobrze. No, nie, ja nic nie mówię.
Możemy tak zrobić. Ja nie mam nic przeciwko temu.
Ja tylko mówię, że tu nie ma... Ja zrozumiałem, że ja nie mogę się kierować żadnymi zasadami. Nie? Że dopiero muszę zobaczyć, co mi leży, co mi nie leży. Nie?
To jest tak jak, wiecie, ja miałem, znaczy mam partnerkę, z którą jestem 16 rok, żeśmy 8 lat tak dudnili, mi się nikim w życiu lepiej nie piło, jak tylko z nią. Z nikim. Najlepszy kumpel, nie? I ona powiedziała, wiesz, to co ja przeżyłem z tobą, nigdy w życiu nie przeżyłem. I co? I każdy mówił, i ja też wiedziałem, że ja się muszę z nią rozstać, żeby przestać pić, no bo inaczej nie można, jak się nam świetnie piło. To ona chciała przestać pić, to ja chciałem pić, to ona zapijała, to ona przestawała pić, to ja zapiłem, no nie? I to kółko Macieju. I jeden taki mądry z Marymontu, 22 lata nie pił, mówi, wiesz, jak ja ci będę sponsorował, tylko ty musisz z nią się rozstać. No ja na szczęście byłem na tyle mądry, mówię, idź, bo cię kopnę w dupę i po prostu, wiesz. Słuchajcie, i on umarł. On się napił i w ciągu jednego dnia umarł na udar mózgu, nie? Chciał być mądry. I to mądrość całej grupy i wszyscy na każdej terapii by mi powiedzieli, odejdź, ty jesteś głupi, no. Wy w życiu nie przestaniecie. Ja nie będę wam mówił po nazwisku, taki znany aktor w telewizji jest teraz bardzo często i on mnie woził tydzień czasu. Trzymali mnie w burdelu w Wilanowie w piwnicy i tylko mnie na meeting wywozili, nie? I on mówi, wiesz, jak ty wrócisz do domu i będziesz z nią, to znowu będziesz pił. I on dzisiaj nie pije 20 parę lat. Ale ja też z nią nie piję. Ona tyle samo nie pije, co i ja. I ja chodzę na meetingi i wszystko robię i program mi pomagam, a ona nic nie robi. A on mówi, mnie wystarczy, że ty nie pijesz. I razem ze mną 5 lat nie pije. Nie? Także jakie zasady? W co? Ja muszę wierzyć w to, co mnie pomaga. Nie? Tak samo jak tutaj zobaczyłem ostatnio tam najważniejsze, największe, to, tamto. Nie. Najważniejsze to jest życie. Ale tu jest moja prawda jako anonimowego alkoholika, że żebym ja żył, to dzisiaj najważniejsze, co ja miałem zrobić, to zrobić wszystko, żeby dziś się nie napić. Wszystko. A wierzcie mi, jadąc nawet tym autobusem, to myślałem, że kogoś rąbnę jeszcze, nie? Jak wchodziłem do tego metra, ja mówię, ja zaraz zwariuję, jak jeszcze wejdę na ten meeting i ktoś mnie wyprowadzi z równowagi, to już mówię, to nie wiem, wyjdę i chyba pójdę się nachlać, nie? Nie mam zgody na samego siebie, jest mi źle, niedobrze. Ja mam tak zawsze przed świętami, bo mam trójkę prawie dzieci i kilkanaście lat się z nimi już nie widziałem. Ani tam z ojcem, no matka umarła, ani z ojczymem tam. No pokiereszowane mam to wszystko i jak zbliżają się te święta, to mnie aż <laughs> po prostu huśtał, nie?
No i tak jak w więzieniu, jak siedziałem wiele lat, nie? Przychodziły święta, na wolności niektórzy otwierają szampana, a my w Sylwestra otwieraliśmy sobie żyły. Nie? Ale jest dobrze. Ja dzisiaj właśnie ta moja przemiana wypływa z tego, że te stare prawdy, te, którymi się nie zgadzałem, w końcu do mnie dochodzą, że te proste rzeczy, że pomagając innym, pomagam sobie, że muszę zrobić wszystko, żeby się nie napić. Jakimś cudem można powiedzieć, no dzisiaj się nie napiłem, ale może to jest największa rzecz, największe moje osiągnięcie, jakie jest. To jest właśnie to, że ja nie piję. Że dziękuję, że tutaj jestem dzisiaj z wami, że dotarłem. Dzięki.